Jeśli chodzi o zmniejszenie zużycia energii elektrycznej w domach, najlepszym rozwiązaniem jest, jeśli będziemy mieli zainstalowany licznik z, do zdalnego odczytu energii elektrycznej i będziemy mogli zalogować się na stronę online w zakładzie energetycznym na swoje konto, będziemy mogli sprawdzić w danym czasie, w, czy to tygodnia, czy to dnia, w jaki sposób wygląda rozpływ mocy w energii, rozpływ mocy w domu i na tej podstawie zdecydować, jakie odbiorniki zużywały zbyt dużą energię i następnie podjąć taką czy inną decyzję o ich wyłączeniu. Do takich odbiorników moim zdaniem można zaliczyć bardzo często zostawianie niepotrzebnie włączonych świateł w, w całym mieszkaniu czy domu, pozostawianie włączonych innych odbiorników jak telewizory. Oczywiście często się też mówi o różnych ładowarkach czy urządzeniach na stand-by'u, natomiast tutaj jest też kwestia, która nas ogranicza, żebyśmy mogli wszystkie te urządzenia powyłączać. Natomiast należy zwrócić uwagę przede wszystkim na urządzenia, które zużywają najwięcej energii, a na co dzień są zostawiane, włączone całkowicie niepotrzebnie.
Trzy urządzenia, y, które zżerają najwięcej energii. Takie domowe to?
Przede wszystkim światło, komputer, telewizor, to są, to są te urządzenia.